Dzień dobry, witam Państwa w studiu Portalu Komunalnego. Dzisiaj jest z nami pan Grzegorz Chojnacki, właściciel firmy Trioxygen. Panie Grzegorzu, dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Koronawirus spowodował, można powiedzieć, wysyp firm, które zajmują się dezynfekcją przestrzeni publicznej, no bo zainteresowanie tą usługą wzrosło. No tylko jedno pytanie, jak odróżnić taką firmę, która rzeczywiście zna się na rzeczy, od firm i usług, które no nie do końca spełniają te oczekiwania?
Żeby przeprowadzić skuteczne ozonowanie, czyli że zabieg był skuteczny, żebyśmy byli w stanie osiągnąć odpowiednie stężenie ozonu, musimy posiadać oczywiście odpowiedni sprzęt. Na rynku jest w tej chwili sprzęt, duża gama różnego rodzaju generatorów ozonu oferowana przez różnych producentów. Niestety większa część tych generatorów ozonu nie spełnia, nie tyle nie spełnia wymagań, ile deklarowane i podawane wydajności nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Niektórym się może wydawać, bo też się z tym spotkałem, że przychodzi firma do klienta i mówi w ten sposób: a to my mamy tutaj sprzęt, to będziemy tu ozonować, ale te pomieszczenie to my pani na noc stawimy na 10 godzin i wtedy na pewno to się wszystko dobrze wyozonuje. Bo wydawać mi się mogło, że ozonując dłużej zrobimy to lepiej. Nic bardziej mylnego. Liczy się przede wszystkim osiągnięte stężenie ozonu. I sprzęt o niskiej wydajności nie jest w stanie odpowiednią ilość tego ozonu wyprodukować. Czyli z jednej strony ten generator ozonu pracuje, wytwarza ozon, z drugiej strony, ponieważ okres połowicznego rozpadu wynosi te 20-30 minut, więc on cały czas ulega procesowi rozpadu. I ustanawia się w pewnym momencie pewna równowaga, czyli z jednej strony generator produkuje ozon, z drugiej strony w tej samej jednostce czasu pewna ilość ozonu ulega rozpadowi. Dysponując sprzętem o nieodpowiedniej wydajności, nie jesteśmy w stanie, żebyśmy bardzo długo ozonowali, nie jesteśmy w stanie tego stężenia roboczego rzędu tych 5-7 ppm otrzymać.
Trzymać.
Jeżeli urządzenie ma deklarowaną wydajność 40 gramów, a pobiera 250, ma moc, jest o mocy 250 watów, więc coś tutaj jest nie tak. Żeby Wyprodukować 1 gram ozonu potrzebujemy około 20 do 25 watów. Urządzenie, które ma deklarowaną 20 czy 40-gramową wydajność, musi też całe urządzenie posiadać odpowiednią moc. To musi być 400 watów, 500 watów i wtedy mówimy o, to są odpowiednie wartości, które pozwolą na wyprodukowanie tej deklarowanej ilości ozonu. Moc rośnie liniowo w stosunku do wydajności, czyli tutaj czym większa moc urządzenia, tym urządzenie jest w stanie wyprodukować więcej ozonu. Urządzenie powinno posiadać wentylatory o odpowiedniej wydajności i nie może być urządzenie, które znowu deklarowaną moc ma 20-40 gramów, a z tyłu jest wentylator taki, no, który stosowany jest na przykład w komputerach, czyli średnica 10 centymetrów i on sobie tam cichutko pracuje. Urządzenie 20-gramowe, czyli produkujące 20 gram ozonu na godzinę, powinno być chłodzone wentylatorem 1800 na przykład 50, które przetłacza 1850 metrów sześciennych powietrza w przeciągu godziny. I trzeba to stężenie ozonu zmierzyć. Czyli jeżeli ktoś przychodzi i nie ma miernika, ewentualnie ma miernik taki, który jest w stanie zmierzyć do 1 ppm i przy tym stężeniu on będzie tam robił PPP, czyli będzie informował, że takie stężenie zostało osiągnięte, to nie jest to.
Jasne.
Tak jak wcześniej powiedziałem, żeby zabieg był skuteczny, trzeba osiągnąć stężenie rzędu 4, 5, 6, 7 ppm.
Rozumiem. Rozumiem. Wspomina Pan też o bezpieczeństwie. No jak tu zadbać o bezpieczeństwo? Z jednej strony osób, które wykonują taką usługę, a z drugiej strony też użytkowników później, tak? Na przykład budynków, przestrzeni publicznych.
Więc żeby w ogóle przystąpić do zabiegu ozonowania, przede wszystkim pomieszczenia muszą być odpowiednio przygotowane. Oczywiście w czasie ozonowania nikt nie może w pomieszczeniu przebywać, czyli technicy wstawiają sprzęt i włączają generatory ozonu.
Jasne.
Po mniej więcej, i wychodzą z pomieszczenia. Po mniej więcej 5, 6, 10 minutach technicy zakładają maskę właśnie pełnotwarzową z odpowiednim pochłaniaczem, wchodzą do pomieszczenia z miernikiem w ręku i zaczynają mierzyć stężenie. Czy upewniają się, czy generatory produkują odpowiednio, pracują, czy produkują odpowiednią ilość tego ozonu i jakie stężenie po tych paru minutach mamy. Jeżeli osiągamy stężenie, tak jak wcześniej wspomniałem, rzędu tych kilku ppm-ów, czyli 5, 6, 7, wychodzą i czekamy. Takie ozonowanie, ten taki proces ozonowania powinien trwać około półtorej godziny. Przed końcem znowu wchodzi technik, jeszcze raz się upewnia, może trzeba troszeczkę pod innym kątem przestawić urządzenie.
Jeżeli to stężenie zostało osiągnięte i minęło półtorej godziny, wyłączamy generator ozonu, wynosimy je na zewnątrz i pomieszczenie szybciutko zamykamy. W tym pomieszczeniu ten ozon jest i teraz potrzeba około 30 minut, godziny, żeby on się rozłożył. Taki pełen okres, żeby ten się rozłożył w ogóle do wartości 0, to jest około 2 godzin. Po godzinie do takiego pomieszczenia należy wejść, zmierzyć stężenie, upewnić się, czy już stężenie ozonu jest bezpieczne i wtedy mamy jakby trzeci etap ozonowania, czyli wietrzenie.
Z tego co wiem, ozon wpływa też dość niekorzystnie na różnego rodzaju sprzęty.
Przy takim standardowym ozonowaniu, wtedy kiedy ozonujemy, żeby zdezynfekować pomieszczenie, przy stężeniu rzędu 4, 5, 7 ppm i przez półtorej godziny żaden sprzęt elektroniczny nie ulegnie uszkodzeniu. Tutaj czy to są pomieszczenia biurowe z komputerami, czy to są serwerownie, czy jakieś tam inne. Tutaj absolutnie ten ozon nie działa szkodliwie na urządzenia. W momencie, kiedy walczymy z zapachami, czyli przykład na przykład kwasu masłowego. I wtedy, żeby ozon oczywiście z takim zapachem też sobie radzi, ale wtedy mówimy o ozonowaniu, które powinno trwać 10 godzin, 12 godzin, przy stężeniu ozonu 10 i więcej ppm-ów. I tutaj na pewno taki sprzęt, czy elektroniczny, czy jakieś obrazy, które wiszą na ścianie, czy to wszystko musi być zabezpieczone odpowiednio.
Bardzo dziękuję za te kilka minut.
Bardzo proszę.
Dziękuję.